Owczarek niemiecki z linii użytkowej a wystawowej. Czym się różnią? Owczarki niemieckie to chyba najbardziej znane i doceniane psy na świecie. Ale wraz z czasem owczarek niemiecki się zmieniał i obecnie najczęściej wyróżnia się dwie linie owczarków niemieckich. Jedna użytkowa, druga wystawowa. I psy te posiadają szereg różnic, które po prostu powoduje, że najczęściej właśnie tak dzielimy owczarki niemieckie. Tutaj pamiętajmy, że ten podział nie jest czymś stałym, to nie jest coś, co możemy cały czas odnosić do psów. Psy, hodowle, linie są różne i różne cechy i charakteru, i zachowania, i wyglądu mogą być w różnym stopniu rozwinięte. Ale dzisiaj to, co najważniejsze. Czym może się różnić owczarek niemiecki z linii użytkowej od owczarka niemieckiego z linii wystawowej? Zacznijmy od wielkości. Owczarki niemieckie wystawowe prawie zawsze są w górnych granicach wzrostu i wagi, tych granicach określonych dla właśnie owczarków niemieckich. Te psy mają wyglądać jak najlepiej, mają swoim wyglądem imponować i nie mogą na przykład na wystawie, czy też kiedy porównujemy go z innym owczarkiem niemieckim, być psem mniejszym, lżejszym, robiącym mniejsze wrażenie. Inaczej jest w przypadku psów użytkowych. Te najczęściej są w tych dolnych granicach, w dolnych tych um, widełkach, ponieważ one mają nie wyglądać, tylko być zwinne, sprawne, szybkie, zwrotne. One mają po pierwsze mieć te cechy charakteru, które są potrzebne w wykonywaniu zadań w pracy. Mają być maksymalnie nastawione na użytkowość, a wysoki wzrost, wysoka waga wcale nie oznacza lepszej sprawności. Wręcz odwrotnie. Wraz z wzrostem wagi i wzrostu te cechy, takie jak zwinność, szybkość, zwrotność, się obniżają. Dlatego na przykład owczarek belgijski, świetny pies pracujący i świetny psi sportowiec, jest psem mniejszym, a właściwie lżejszym od owczarków niemieckich. Czyli owczarki wystawowe to są górne granice i wzrostu, i wagi, użytkowe te niższe, te zbliżone do tych minimalnych wartości, ponieważ tu pies ma wyglądać, imponować swoim wyglądem, wagą, muskulaturą, a tu pies ma mieć zachowaną zwinność, szybkość, użytkowość. Następnie mamy proporcje. W przypadku psów użytkowych są to psy nie tak zwarte, nie tak skupione w sobie, jeśli chodzi o budowę, nie takie mocno zwarte sylwetkowo jak psy wystawowe. Dlatego ten stosunek długości do wysokości w przypadku psów użytkowych to sto siedemnaście procent, około stu siedemnastu, a u psów wystawowych około stu dziesięciu. Po prostu psy wystawowe są troszkę bardziej nastawione na zwartą budowę, na psy troszkę krótsze, mocniej zbudowane. Następna rzecz to tak jak to, co bardzo rzuca się w oczy, czyli linia grzbietu, która w przypadku linii wystawowej bardzo mocno opada. Jego zad jest sporo niżej niż u psów użytkowych, co niestety przekłada się na większe prawdopodobieństwo problemów ze stawami niż w przypadku linii użytkowych. Niestety ten mocno opadający grzbiet, to, że ten zad w przypadku owczarków niemieckich wystawowych jest dużo niżej, powoduje, że są o wiele większe, możliwość o wiele większych problemów ze stawami. Coś bardzo, bardzo niefajnego. Po prostu taka budowa lepiej wygląda, wyglądała na pokazach, kiedy ten pies jest tak, stoi statycznie, a niestety nie przekłada się to w żaden sposób na jego zwinność, zwrotność. No i niestety przekłada się, ale na gorsze problemy ze stawami, ze zdrowiem. Charakter. Tutaj charakter jest najbardziej rozmyty, ponieważ te linie mogą się na siebie nakładać i pies wystawowy może mieć genialny charakter, a pies użytkowy z linii użytkowej niekoniecznie. Ale tutaj tak przyjmijmy taki wszystko w nawiasie. Tak mówimy tutaj ogólnikowo. Wszystkie te różnice w charakterze wynikają z tego, że te psy miały spełniać jakąś rolę. Pies wystawowy, u psów wystawowych wielu hodowców stawiało na wygląd. Dlatego nie dbano tak o ich psychikę, o ich zachowanie. Stawiano na egzemplarze, na owczarki niemieckie, które wyglądają lepiej, a niekoniecznie ten ich charakter jest takim optymalnym charakterem owczarków niemieckich. I tu, co najważniejsze, to nie była reguła. Taka całkowicie. Jest wielu hodowców linii wystawowych, którzy wiedzą, jaki, jaki charakter, jakie zachowanie ma mieć owczarek niemiecki. I tutaj od razu nie generalizujmy, ponieważ są hodowle, które naprawdę mają psy wystawowe, a wiedzą, że charakter to jest najważniejsza cecha psów. I często właśnie wymienia się, że te psy z linii wystawowych mogą mieć częściej problemy z psychiką, mogą być częściej niepewne, nie wiedzieć, co robić, no i idzie za tym oczywiście większe prawdopodobieństwo agresji. Mogą też zachowywać się bardziej histerycznie, mogą być bardziej takie niepewne, mogą być też po prostu niezbyt chętne do współpracy z człowiekiem, niezbyt chętne do pracy. Nie tak lojalne jak oczywiście zawsze mówimy o owczarkach niemieckich. A psy z linii użytkowych Mają pewniejszy charakter, są bardziej posłuszne, mają mocniejszą osobowość, lepiej radzą sobie z problemami, ale jeszcze raz, to nie reguła. Mądrzy hodowcy doskonale wiedzą, że pies ma nie tylko wyglądać, ale ma też się zachowywać. Niestety pojawiło się na tyle wielu hodowców, wystawców, że takie coś zaczęło się pojawiać i niestety ta linia wystawowa, w tej linii wystawowej coraz częściej pojawiają się psy, które nie mają takiego charakteru, jaki najczęściej przypisujemy owczarkom niemieckim. A wiemy, zdajemy sobie sprawę, że owczarek niemiecki ma charakter świetny. Trzeba jeszcze raz wspomnieć, nie wolno generalizować. Co do zachowania, co do charakteru, równie dobrze, dobrze wychowany, z dobrej linii owczarek niemiecki wystawowy może mieć charakter świetny i może być genialnym psem pracującym i zdobywać czołowe lokaty na wystawach, jeśli chodzi o wygląd. Tutaj po prostu próbuję pokazać, że taki problem może się pojawić. W mojej opinii nie zawsze tak jest, że owczarek wystawowy będzie najlepszym wyborem dla rodzin, zwłaszcza dla tych bardzo aktywnych. Po pierwsze, nie dzielmy, jeśli chcemy wybrać tego psa, a jesteśmy zwykłym człowiekiem, nie będziemy potrzebować owczarka niemieckiego do pracy, czy nie jesteśmy super aktywną osobą, poczytajmy opinię o danej hodowli, poczytajmy, popytajmy, zasięgnijmy po prostu języka większej wiedzy, albo po prostu pojedźmy do jednego hodowcy, do drugiego hodowcy, czy ten sprzedający tego psa chce znaleźć dla niego dobry dom, czy po prostu chce sprzedać psa. I taki porządny hodowca po prostu nam doradzi, czy ten pies będzie dla nas i czy to będzie pies wystawowy, czy użytkowy. Jeśli wiemy, na co de- się decydujemy i ten, kto, od kogo bierzemy tego psa, kupujemy tego psa, będzie mądrą osobą, to na pewno nasz wybór będzie taki, jaki trzeba. Ponieważ kiedy prawdziwy hodowca, taki z pasji, a nie dla pieniędzy, zauważy, że się nie nadajemy, to nie <laughs> będzie zbyt chętny, żeby nam sprzedać tego psa, bo on bardziej ceni sobie tego psa i jest pewny, że na pewno on znajdzie dla niego odpowiedniego opiekuna i nie sprzeda nam tego psa, ponieważ dobro tego psa jest dla niego ważniejsze. A czy to będzie owczarek niemiecki z linii użytkowej czy wystawowej, to już nie taka ważna sprawa. Pamiętajmy, że taki i taki owczarek niemiecki musi mieć ruch i naszą obecność. Ale nakręciłem na tyle dużo filmików o owczarkach niemieckich, żebyście to zrozumieli. Dziękuję za uwagę, chociaż na koniec popłynąłem, ale to mi się zdarza. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.